Zrobiliście tę produkcję. Nie polski komiks i nie o historii, tylko fantastyka i to przedwojenna ramotka tak naprawdę. Błysk Gordon, czyli Flash Gordon, znany amerykański bohater.
Flash Gordon byśmy dzisiaj powiedzieli.
To jest taka książko-komiks, bo to jest opowieść, to jest opowiadanie, powieść, która jest bardzo bogato ilustrowana.
Taka opowieść rysunkowa właściwie, tak?
Oczywiście Flash Gordon był bohaterem komiksowym również. O co chodzi? Dlaczego Muzeum Powstania Warszawskiego partycypuje w tak dziwnym projekcie?
My bardzo dużo zdjęć zbieramy z powstania, co oczywiste, i z okupacji. I jednym z naszych ulubionych zdjęć jest zdjęcie, na którym siedzi, o, zresztą widać je tu.
Zrobimy zbliżenie.
To jest scena z ciepłego sierpniowego południa, gdzie pilnujący, nie zresztą do dziś niezidentyfikowany młody żołnierz pilnujący barykady siedzi i czyta komiks. No ta scena może się dziać w każdym miejscu, gdzie młodzi żołnierze mają przerwę. Tak? Wyciągnął komiks, czyta, widać na twarzy jego uśmiech. Ale to zdjęcie uświadomiło nam też to, że PRL przeciął nasz kontakt z komiksami światowymi na 45 lat.